Wizytujemy inwestycje, które w tej chwili realizujemy. Jest to pięć najważniejszych inwestycji, które wzmocnią infrastrukturę sportową w Krakowie. Jedna z nich jest to budowa hali sportowej oraz zaplecza z innymi boiskami przy 30. Liceum Ogólnokształcącym i tą inwestycję oddamy już w 2025 roku. Kolejną inwestycję, na którą dzisiaj zajrzymy, są to boiska treningowe klubu KS Borek. Tą inwestycję również zakończymy w 2025 roku. Kolejny obiekt, na który dzisiaj zajrzymy, to obiekty sportowe klubu RKS Juvenia. Tą inwestycję również oddamy w 2025 roku. Kolejny obiekt to obiekty basenowe KS Klepardi. Tą inwestycję oddamy w 2027 roku. Mają być to najlepsze baseny nie tylko w Polsce, ale również w Europie. Ostatnia inwestycja to sala rehabilitacyjna sportowa przy Zespole Szkół Specjalnych nr 11. Ta inwestycja zostanie oddana w 2028 roku. Jest to pięć największych w tym momencie realizowanych inwestycji przez Zarząd Infrastruktury Sportowej. Koszt tych inwestycji to niemal 113 milionów złotych. Zachęcamy do obejrzenia obecnych prac.